Ptaszki grają, ptaszki grają, nie, ćwierkają. Ćwierk, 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 ćwierk. <laughs> Będzie niewyraźnie, ale... Ciuch, ciuch, ciuch. <laughs> Nie, światełko niepotrzebne. Kurde. No. Ptaszki, ptaszki, ptaszki. Sonia, chodź. Soniuszka, Soniuszka, Soniuszka. <laughs> Co nie? Fajnie jest, tak. Na luzie pochodzić se. A nie spinać się. No, a powąchać zapach. <laughs> No, to ładnie pachnie. Tak. Pszczółki śpią, nawet ich nie słychać. O kurde, dół. <laughs> Oj, Sonia. No, ale tam dzieciaki słychać. Nie wiem, czy to też słyszycie, ale harcuję, jeszcze harcuję. Chodź. Chodź. Chodź, Sonia, chodź. Chodź, chodź, chodź. Co tam robisz? Stoisz se? Czekasz na mnie? Czekasz? <laughs> Czekasz, tak? Tu nic nie ma, ty. Piasek, nie ma kamieniów. Oj, Sonia, Sonia. <laughs> Chodź, idziemy, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, wracamy. Wracamy. Wracamy, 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 kamieniucho. <laughs> Ale buchła we mnie. <laughs> Chodź to też. Bucha. Buch, buch, buch. <laughs> Sonia jest bucha. Buszek taki mały. Buch, buch, buch. Jak czegoś szuka, to ma ogona w dół górze. Ale ogonem macha. <laughs> Chodź, buszku, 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 buszku. Chodź, Sonia. Sonia, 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 Sonia. <laughs> Szuka. Tutaj gdzieś ci rzuciłem, ale no. <laughs> To nie to. To nie to, to nie to. To nie to. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj to uszale duże, stojące. <laughs> Sonia. A jak rano się cieszy, jak pan z pracy wróci. <laughs> No. Po nocce. <laughs> A kurczę, to się cieszy. To jest, jak jest w domu, to z nikim nie chce wyjść. Tylko jak musi, za potrzebą, to wychodzi. Tak. <laughs> Dobra, chociaż tyle. Chodź. Co tam? Co tam, duży psie? <laughs> Wierna. O, przyjaciółko ty. <laughs> Przyjaciółka jesteś, tak? Nie jesteś. Coś w tym jest, że piesek pancio wybiera. A nie, pancio pieska. <laughs> Co nie? Sonia. <laughs> Sonia, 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 Sonia. To? Dobranoc i spokojnej nocy życzę wam wszystkim. Napiszcie do nas coś i liczymy na obserwacje, komentarze, polubienia. Co nie, Sonia, polubienia się liczą, żeby nas więcej osób odkryło se. Tak, Sonia, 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 se. <laughs> O, Sonia, to dobranoc, do miłego.